Rocket i Groot.
Ja jestem Groot.
Zwolnić? Ani myślę zwolnić! Za gościa dają milion kredytów i już go prawie mamy!
Ja jestem Groot.
Jaki znów nowy statek? Ten statek wymiata! Śmiga jak nówka sztuka!
Ja jestem Groot.
No i jasne, że widzę, nie pozwolę, żeby nam się...
Ja jestem Groot.
Witamy na złomowisku Brokera.
Ja jestem Groot.
No przecież ci mówię, że ten statek jest w porządku. Lepiej byś mi pomógł szukać części zamiennych.
Widzę, że masz doskonały gust, przyjacielu. Ten piękny, klasyczny, napędzany jonowo idealnie nowy statek z odzysku może być twój za jedyne trzy miliony kredytu.
Wiem, że jesteś przywiązany do naszego starego złomu, Groot, ale czas sobie sprawić nowy pojazd. Trzy bańki powiadasz? Dobra, ile mam na koncie? O, chyba trzeba się wziąć do roboty.
Ja jestem